Estou maluca por você. Eu serei para ti e tu serás para mim. Todo meu amor só pertence a você. Eu serei para ti e tu serás para mim. Para mim.
Robert, witamy Cię serdecznie. Piąte urodziny klubu Triceps. Co nam powiesz?
Witam, witam. Jak tam wszystko? Pompa idzie? Pompa idzie? <laughs> Stejki jecie czy kanapeczki?
Robert, zapraszamy Cię. Robert, zapraszamy Cię. Mamy już dla Ciebie przygotowane miejsce. Teraz sobie chłopie usiądziesz wygodnie, śmiało. Zmęczony po całym dniu? Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
To bardzo nas to cieszy. Piąte urodziny klubu Triceps. Zacznijcie ze swoją obecnością Robert Burneika. Niesamowity kulturysta, potężny mężczyzna. Tego cytat.
Witam jeszcze raz. Taki malutki mikrofonik mam. Mam nadzieję, że będzie słychać wszystko, nie? To się zacina. Raz, dwa, trzy. Jakaś lipa. <laughs> Nie, już lipy nie ma. Wszystko działa. <laughs> Także widzę, że bardzo dużo ludzi wszędzie schodzi się i jestem zadowolony bardzo, że przyszliście mnie zobaczyć.
To nie ja.
Coś, coś nie gra tutaj.
Coś tu nie gra, to nie moja wina.
<laughs> Nie, a kogo wina? Moja? Dobra, także byliśmy już, robiliśmy wszystkim zdjęcia triceps kropka p l w sklepie. Także kto miał okazję zrobić, to zrobili. Znowu lipa. Nie wiem, co się dzieje tutaj. To kto miał okazję, zrobił, a teraz będzie tylko zdjęcie z autografem.
Mów, mów.
No co jest?
Ty powiedz.
<laughs> Jest zdjęcie tylko z autografem, kto chce kupić po dwadzieścia pięć złotych.
Bo jesteśmy e, na krótki czas tylko tutaj, na pół godziny i musimy jechać dalej na imprezę. Gdzie ta impreza będzie?
Klub Cherry. Klub Cherry.
Klub Cherry, wielka impreza na piątej urodziny triceps kropka p l sklepy. Także zapraszam wszystkich tam i będziemy cię bawić i jeść stejki. Stejki jeść.
Estou maluca por você. Eu serei para ti e tu serás para mim. Todo meu amor só pertence a você. Eu serei para ti e tu serás para mim.
Honey, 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 Why are you home? Watching your video, eyes fixed on the screen, pawn your magazine. You say it's your fantasy, you're wishing you're more like me, so you wanna be X-rated, fixated, pupils dilated. I wanna show you pleasure, things you can't possibly measure. I'll take you to a place after the club we can escape. How much do you wanna see? How creative can you be? How far do you think you can go? Other people need to know. This is not about love. It's the touch, the taste, the breath on your face as people interlace. It's mass seduction, sexual corruption. Together, you, me, everybody.
Zróbcie miejsce mi, dziewczyny, poproszę. Poproszę miejsce troszkę. Dobra. Przedstawię wam Monikę. Bardzo ładna dziewczyna, która będzie prowadziła dziewczyny, która się pokaże tu na scenie. Także zapraszam.
Okej, słuchajcie kochani, to ja zapraszam teraz pięć jeszcze piękniejszych pań tutaj do konkursu. E, nagrodą jest między innymi możliwość spożycia drinku z Robertem. Zapraszam pięć pięknych pań, które seksownie i zmysłowo zatańczą dla nas. Czekamy na jeszcze dwie panie.
Ale trzeba będzie tańczyć na rurce.
Nie, nie, można solo. Zapraszamy jeszcze dwie śliczne panie.
Honey, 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 why are you home? Watching your video, eyes fixed on the screen, pawn your magazine. You say it's your fantasy, you're wishing you're more like me, so you wanna be X-rated, fixated, pupils dilated. I wanna show you pleasure, things you can't possibly measure. I'll take you to a place after the club we can escape. How much do you wanna see? How creative can you be? How far do you think you can go? Other people need to know. This is not about love. It's the touch, the taste, the breath on your face as people interlace. It's mass seduction, sexual corruption. Together, you, me, everybody.
Siła! Poproszę, poproszę jeszcze jedną piosenkę jakąś hardkorową. Musi być siła. Hardkorowo musicie dać, pokazać, musicie, która jest lepsza, pokazać. Bić, bić. Poczekajcie, zaraz zrobimy. Poproszę wody dla dziewczyny. Kto, kto może przynieść wody? Szklankę wody. Dziewczyny tutaj potrzebują wody, bo podwodnieni są. Zaraz będzie, zaraz będzie. Dobra, niech dziewczyna trochę odpoczną. Parę minut. Zaraz się napiją. Która jest najlepsza, jak myślicie? Ta różowa?
Honey, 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 why are you home? Watching your video, eyes fixed on the screen, pawn your magazine. You say it's your fantasy.
Dzisiejsza dziewczyna, która była naj, najgorąca, stuprocentowa pompa była. Także dostaję nagrody. Mamy jakiegoś dobrego drinka, gdzie pójdziemy razem ze mną do V I P section i wypijemy drinka ze mną. Przy tym samym stoliku. Dobra, a zabawa idzie dalej. Nie ma lipy, bawimy się dalej.
How much do you want to see? How creative can you be? How far do you think you can go? Other people need to know. This is not about love. It's the touch, the taste, the breath on your face as people enter.